Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku. Zaczynamy i kończymy, że tak powiem, ale Volvo. Robiliśmy sobie full body. Oczywiście wcześniej przeprowadziliśmy sobie dogłębny proces mycia, odświeżenia tego lakieru i finalnie zabezpieczyliśmy sobie lakier w całości bezbarwną folią ochronną PPF Carbon Q Armor. I oczywiście na felgi wrzuciliśmy sobie powłokę, na szyby powłoczkę, zabezpieczyliśmy wnętrze i tak naprawdę auto czeka już do wydania. Tutaj mamy BT BMW 5, gdzie robimy sobie full front plus powłoki ceramiczne. Front już jest w zasadzie zaaplikowany, ja sobie go obcinam. Jak możecie zobaczyć, jeszcze sobie tej dynda gdzieś folia. Tak żeby już też powiedzmy dzisiaj skończyć sobie temat folii, żeby była podocinana, podogrzewana. Jedna warstwa powłoki już jest wrzucona, są powłoki na felgach, na szybach, oprócz przedniej, ze względu na to, że gdzieś tam jeszcze folia nam odstawała i nie mogliśmy jakby połączyć tego, że będziemy sobie aplikować. Tutaj chłopaki robią renowację lakieru na Mercedesie CLA Shooting Brake, który niestety jest w kolorze czarne Uni, czyli niemetalizowany, taki bardzo wymagający lakier. Możemy sobie podejść, zobaczyć, jak to wygląda, powiedzmy jeszcze przed ostatnim krokiem. Zrobił się fajny czarny, był po prostu siwy. I tutaj możecie zobaczyć auto KIA Stinger GT. Możecie się już domyślić, że będziemy go też oklejać bezbarwną folią PPF, ze względu na to, że już jest porozbierany dość mocno. I tutaj były wloty, które sobie ściągnęliśmy, żeby pozaginać tą folię do środka, żeby nie robić cięcia gdzieś tu w koło. To jest jedna jakby z głównych tych powiedzmy rzeczy, że zdemontowaliśmy, bo też nieraz zdarza się tak, że jak się folia na przykład nie doklei gdzieś, gdzieś się zbierze woda z syfkiem czy coś, nam wleci później w folię i wyrzucamy tak naprawdę do kosza element z maski. Zdemontowaliśmy sobie lusterko, bo było bardzo proste, demontuje się, może nie będę mówił w sumie, bo to jest zajebista sprawa ogólnie dla złodzieja. No to jest mistrzostwo świata, co oni tutaj odwalili z tą kijanką, bo jak demontowaliśmy w innych samochodach, gdzie potrzebowaliśmy zdemontować, to zawsze jest tak, że od środka są śrubki, odkręcamy i tak dalej. A tutaj jest zaślepka, dwie śrubki, wyciągamy. No mistrzostwo, nie? Klamki to jest prosta sprawa, jeszcze nam zostały te listwy pościągać. Powiem tak, kurczę, że ta Kia jest strasznie Za bardzo, że tak powiem, za dużo kołku, za dużo śrubek. Tak niepotrzebnie trochę właśnie, tak jak tutaj mieliśmy trochę problem z lusterkiem, wyciągnąć, bo jest tu też zatrzask. Po prostu trzeba było wyszarpać to lusterko. Z tymi listwami też podobnie jest. One są włożone tak na rant drzwi, ale tutaj jest kołek, który niestety już kiedyś szukałem go, żeby dokupić ze względu na to, że niestety mi się raz urwał, tylko nie w takiej kiji, tylko w takiej jakiejś tam innej i nie było w ogóle kompletnie go gdzie kupić. W kiji nawet nie mieli jako część zamienna, tylko i wyłącznie <laughs> razem z tą listwą, która kosztowała 100 zł. Robimy sobie tutaj, tak jak mówiłem wcześniej, full body PPF. Robimy sobie dach w czarnym PPF-em. Mniej więcej dotąd będzie. Będziemy się tutaj odcinać, dlatego też musieliśmy zdemontować sobie antenę. Tutaj były listwy czerwone, klient, w zasadzie te listwy i antenę rekina wziął sobie klient, żeby je polakierować, ze względu na to, że listwy, dziwna sprawa, jest czerwona, są uszczelki, uszczelki są pomalowane pod kolor samochodu. No, ciekawe rozwiązanie. I powiedzieliśmy, że po prostu tego nie, znaczy odkleilibyśmy to, ale prawdopodobnie za tydzień by tam zaczęła się dostawać woda, wstawać i tak dalej, bo mniej więcej jest taki kąt tych uszczelek i po prostu gdzieś tutaj w tym rogu albo byśmy tego nie dokleili, albo po prostu by gdzieś tam zaczął się zbierać syfek. Co więcej, pozdejmowaliśmy znaczki, bo też będziemy wymieniać. Z przodu będzie czarny napis Kia, z tyłu zamiast Kia będzie Stinger. Te boczne GT i Stinger wyrzucamy. A ja Was zapraszam teraz do oglądania realizacji z betki.
Moi drodzy, Kia już jest oklejona. W zasadzie już sobie tam powiedzmy robimy takie pierdółki jak pianobleki przy szyberdachu, plus pianobleki tutaj przy tym przednim zderzaku i tylnym i wloty. Zaraz oczywiście to zobaczycie. Wrzucamy sobie też powłokę na felgi i tak naprawdę musimy teraz czekać na antenę od klienta, żeby zmontować sobie cały środek i dopiero wtedy będziemy sobie robić powłokę na szybach, no i całe wnętrze, no bo jest porozbierane, są uszczelki pozdejmowane i tak dalej. Zobaczcie sobie, bo tu jest daszek oklejony tym PPF-em Gloss Black. Bardzo fajnie to wygląda. Też bałem się, że tutaj na te ranty nie będę w stanie dobrze zaciągnąć, ale się na szczęście udało, podgrzewając sobie właśnie tutaj kawałeczek, fajnie się udało to zaciągnąć, no bo jednak, żeby tam żadnych prześwitów nie było, jest tu uszczelka taka, ale myślę, że takie pół centymetra na pewno będzie widać tego zagięcia dachu. Dobra, my sobie działamy dalej, a Was zapraszam właśnie do oglądania realizacji z KIA Stinger.
Moi drodzy, jeśli chcecie zobaczyć efekt końcowy KIA Stinger i jak to wszystko wyszło, to zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka. Ja się z Wami żegnam. Zapraszam Was oczywiście do lajkowania naszych social mediów, TikTok, Instagram, Facebook. Oczywiście zostawcie łapkę w górę i suba na YouTubie. Do zobaczenia, na razie, hej!